Cześć. Dzisiaj nie lecimy do Tajlandii, tylko idziemy na dzień otwarty inwestycji na warszawskim Wilanowie, obok naszego właśnie osiedla. To jest Powsin, czyli zielona część Wilanowa, wybudowana przez zaufanego przeze mnie dewelopera, który właśnie budował nasze osiedle. Mieszkamy tutaj przez cztery lata już. W tym projekcie, w który teraz pojedziemy, zostały tylko trzy wolnych domki. Te domki są e, alternatywą mieszkaniom, czyli nie mają garażów, ale sto dwadzieścia metrów kwadratowych plus poddasze, plus ogródek, więc spoko. A jeśli poznacie ceny, to ceny są bardzo konkurencyjne. Dla Warszawy to jeszcze trzeba znaleźć takie ceny. Na końcu tego filmiku deweloper prezentuje nowy etap tej inwestycji. Bardzo fajne domki, więc warto zostać do końca.
W inwestycji Miasteczko Powsin Etap trzy zostały już tylko trzy domy. Jeden ze skrajnym ogródkiem w cenie milion pięćset czterdzieści dziewięć tysięcy złotych, a także dwa lokale środkowe z mniejszymi ogródkami w cenie milion trzysta czterdzieści dziewięć tysięcy złotych każdy. Zapraszam do lokalu. Dom, który oglądamy, to sto dwadzieścia cztery metry kwadratowe powierzchni użytkowej. Wita nas przestronny hol, w którym mamy zlokalizowaną jednostkę wewnętrzną pompy ciepła. Następnie ujrzymy łazienkę obsługującą parter. Przy wejściu mamy do dyspozycji gabinet lub pokój gościnny, około dwunastu metrów kwadratowych. Zapraszam Państwa do pokoju dziennego, czyli salonu wraz z kuchnią.
Ogrodzenie to nie jest koniec tego ogródku, bo z tej strony jest parking i to ogrodzenie będzie dalej, czyli ogródek będzie o połowę chyba większy.
To nawet więcej. Działka będzie kończyła się mniej więcej dziesięć metrów dalej niż ogrodzenie, które widzimy. Parter tego domu to dwa metry dziewięćdziesiąt centymetrów wysokości, bardzo duże przeszklenia, a także możliwość instalacji kominka. Zapraszam na piętro. Piętro, na którym znajdują się trzy sypialnie, łazienka, a także W C. Wita nas przestronny hol, z którego mamy dostęp do pierwszego pokoju o powierzchni dwunastu metrów kwadratowych, kolejny czternaście metrów kwadratowych, W C, które może również pełnić funkcję pralni, a za nami główna łazienka o powierzchni siedmiu metrów kwadratowych. I został nam ostatni pokój na końcu bardzo ładnie doświetlonego korytarza, czyli sypialnia o powierzchni szesnastu metrów kwadratowych.
No i tutaj, jak mówiłam, można coś wymyśleć z tymi wejściami do głównej łazienki.
Dokładnie, można to pomieszczenie skomunikować z główną łazienką. Można również, z racji tego, że jest to bardzo duża przestrzeń, tak jak wspomniałem, szesnaście metrów kwadratowych, można tutaj wykroić sporą garderobę. Ale to nie wszystko, bo do tego domu przynależy również poddasze, czyli dodatkowe sześćdziesiąt metrów kwadratowych, które możemy zagospodarować. Wystarczy wybudować schody. Zapraszam na górę. Jesteśmy na poddaszu, czyli dodatkowe sześćdziesiąt metrów kwadratowych po podłodze. Na tej przestrzeni możemy swobodnie zaaranżować dwa dodatkowe pokoje lub siłownię, pokój zabaw, pokój hobby. Jest dociągnięta hydraulika, więc spokojnie zlokalizujemy tutaj dodatkową łazienkę, jeżeli byłaby taka potrzeba. Istnieje możliwość dołożenia okien dachowych, gdyż w każdą z tych przestrzeni możemy zamontować okno.
A jakie to koszty mniej więcej montowanie okien?
Jedno okno kosztuje około pięć tysięcy złotych, jeżeli mówimy o montażu w gotowym dachu. W tym przypadku jesteśmy w lokalu D trzy, jest to lokal skrajny, ogródka mamy około dwieście metrów kwadratowych. W ofercie mamy również środkowe lokale z nieco mniejszym ogródkiem, bo w każdym przypadku ogródek będzie to czterdzieści metrów kwadratowych. Dzięki temu niższa cena milion trzysta czterdzieści dziewięć tysięcy złotych.
Idziemy.
Idziemy? Idziemy do lokalu?
Tak, idziemy.
No to idziemy tutaj do lokalu w takim razie. Ze względu na mniejszy ogródek cena jest niższa, tak jak mówiłem, ale należy również pamiętać o tym, że jako jest to lokal środkowy.
Tutaj mamy łazienkę. Tutaj niby gabinet. I tu właśnie salon. A tą ścianę da się w razie czego, tak?
Da się, tutaj mamy przygotowaną kuchnię, ale możemy to usunąć i tę kuchnię przenieść na kolejną ścianę.
Usunąć.
Idziemy na górę, zapraszam. Zapraszam do największej sypialni o powierzchni szesnastu metrów kwadratowych
Mam pytanie, czyli lub tutaj robimy schody, lub barierkę.
lub barierę.
Okej, a z tymi schodami, jeśli ktoś zdecyduje, to we własnym zakresie, czy z tym...
My możemy, my możemy w tym pomóc, mamy wykonawców, którzy od lat dla nas pracują i tego, tego typu realizacje wykonują. Większość nabywców decyduje się na współpracę z nami.
Tak, to ta największa sypialnia, tak samo jak w poprzednim. A tutaj okno wychodzą też na tą drogę, ale e, ta droga nie jest aż taka bardzo, jak to powiedzieć, ruchoma?
Ona nie jest ruchliwa, a
Ruchliwa. A tutaj coś będzie?
no, zakładam, że kiedyś coś się pojawi, ale raczej nie w najbliższym czasie. Tutaj pokój dwanaście i kolejny czternaście metrów kwadratowych.
Okej, tak. dwanaście metrów oraz czternaście metrów.
Dla dwójki dzieci lub dziecko i gabinet.
I przeznaczona jest jeszcze łazienka o powierzchni siedmiu metrów kwadratowych, a także jak się odwrócisz, za nami jest W C, które często zamieniamy na pralnię, można wstawić pralkę i suszarkę.
Cena tego to taka sama jak tam, czy nie?
Milion trzysta czterdzieści dziewięć. Taka sama jak tam. Mamy dwa lokale środkowe, każdy z nich w cenie milion trzysta czterdzieści dziewięć, a także lokal skrajny z dużym ogródkiem za milion pięćset czterdzieści dziewięć. Gdzie z takimi wypchanymi kieszeniami? Szanowni Państwo, zapraszamy do zapoznania się z naszą najnowszą inwestycją, czyli Miasteczko Powsin etap czwarty. W najnowszej odsłonie chcielibyśmy zaproponować trzydzieści osiem lokali w dwóch różnych planach. Metraże będą zaczynały się od stu dwudziestu czterech metrów do stu dwudziestu dziewięciu metrów kwadratowych, ogródki od trzystu do siedmiuset metrów kwadratowych, a cenowo rozpoczynamy od miliona czterystu osiemdziesięciu dwóch tysięcy złotych. Budowa rozpocznie się na początku dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, a klucze będziemy przekazywać już w połowie dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Zapraszamy na prezentację.
Im wcześniej, tym taniej.
I lepiej.
Na koniec dodam od siebie, że w ogóle ta okolica bardzo nam się podoba, wszystko nam pasuje. Jesteśmy niedaleko obwodnicy, czyli w miarę daleko, żeby nic nie słychać, ale dosłownie pięć minut jest i jesteśmy już na S siedem czy dwójka, ale ta nowa obwodnica do centrum Warszawy jest no, dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut, to zależy jeszcze kiedy jedziecie. Czasami trzydzieści i trzydzieści pięć, oczywiście, kiedy na przykład zimą i są korki. Teraz na Wilanowie już jest tramwaj, więc wszystko się ułatwiło. Obok szkoły, obok przedszkole, prawie tu mamy, gdzie chodzą, chodzi mój Martin, więc jest super. Trochę brakuje tutaj u nas jakiejś, nie wiem, kawiarni, ale mamy po prostu lodziarnię, nie wiem, która zrobiona jest od serca tych właścicieli, więc wszyscy chodzimy do tej lodziarni i jemy te lody naturalne, ale z, oczywiście z biegiem czasu na pewno coś e, tutaj będzie. Przystanki autobusowe obok, jeziorka obok, spacery jak najbardziej, miasteczko Wilanów obok, czyli rowerem, czy nawet na piechotę można pójść. Ja ze swojej strony bardzo polecam tą okolicę. Ja się żegnam i widzimy się następnym razem chyba już w Tajlandii.